Witam. Piszę to jako ostatnie wołanie o pomoc. Jestem uwięziony w systemie wentylacyjnym szkoły razem z czymś. Z czymś przerażającym, czymś z koszmarów. Boję się, że nie uda mi się przeżyć. Aby dać trochę kontekstu, niedawno dostałem pracę jako nocny strażnik w szkole w moim mieście. Kiedy zobaczyłem ofertę pracy w sieci, nie mogłem się powstrzymać, żeby nie złożyć aplikacji. Właśnie wyprowadziłem się z mojego kraju i potrzebowałem szybkich pieniędzy. Nie osądzajcie mnie, gdybym wiedział, w co się pakuje, nigdy bym się nie zgodził. Płaca była naprawdę dobra, sześćdziesiąt dolarów za godzinę, a będąc studentem koledżu, potrzebującym pieniędzy, nie myślałem o tym zbyt wiele. To był pierwszy kurewski błąd. Zadzwoniłem na numer podany na stronie internetowej, a mężczyzna z niskim i zgrzytliwym głosem powiedział. Halo? Cześć, tu Jack. Dzwonię w sprawie ogłoszenia o pracę nocnego strażnika. Przez chwilę była cisza, po czym odpowiedział. Okej, podam ci wszystkie szczegóły, gdy dotrzesz pod ten adres. Spotkajmy się tam dziś wieczorem o dwudziestej. Okej, jasne. Tak potoczyła się rozmowa. Jack nie zadał mi żadnych pytań, dlaczego chcę się zgłosić, ani jakie są moje kwalifikacje. Wyglądało na to, że po prostu potrzebował kogoś na to stanowisko. A, szybkie pieniądze, prawda? Pomyślałem. Zjadłem pizzę na lunch, a następnie wsiadłem do samochodu i pojechałem do szkoły. Gdy dojechałem na miejsce, zobaczyłem dużego suwa zaparkowanego przed wejściem. W środku siedział mężczyzna po pięćdziesiątce, ubrany w swobodne ciuchy i palący cygaro. Moje przeczucie mówiło mi, że to Jack, więc wysiadłem z samochodu i pomachałem do niego. Natychmiast mnie zauważył i otworzył okno. Hej, jesteś tym facetem, który dzwonił do mnie w sprawie pracy? Tak, to ja. Dobra, muszę zadać ci kilka pytań, zanim przejdziemy dalej. Jasna sprawa, proszę bardzo, odpowiedziałem. Czy potrafisz się bronić w przypadku, gdy ktoś się włamie i będzie ci groził? Zapytał szybko. Tak, potrafię się obronić, ja... Nie pozwolił mi dokończyć zdania. Wyglądało to tak, jakby mu się bardzo śpieszyło. Dobra, łatwo cię przestraszyć? Czy łatwo mnie przestraszyć? Przez co? Nie chciałem go denerwować, więc po prostu powiedziałem. Nie. A czy wierzysz w Boga?
Czy wierzę w Boga? To się robiło dziwne, pomyślałem. Może powinienem poszukać czegoś innego. Ale potem przypomniałem sobie o zapłacie, więc powiedziałem. Tak, wierzę, proszę pana. Odczekał chwilę, zanim miał jakąkolwiek reakcję, jakby się nad czymś zastanawiał. No i świetnie, zostałeś przyjęty. To wszystko? Pomyślałem sobie. Żadnych więcej pytań? Nic? No dobra. Jack spojrzał prosto na mnie, przeszywając mnie wzrokiem. Powinieneś zacząć pracę już dziś wieczorem. W biurze ochrony wewnątrz szkoły masz wszystko, czego potrzebujesz, łącznie z mundurem i kilkoma narzędziami, które mogą się przydać. Twoja zmiana zaczyna się o dwudziestej drugiej. Masz jakieś pytania? Dzwoń do mnie, do nikogo innego. Zrozumiano? Szybko odpowiedziałem. Jak najbardziej. Następnie Jack dał mi swój numer telefonu i odjechał, zostawiając mnie z moimi obowiązkami. Wszedłem do środka i mogłem zauważyć klasyczne wnętrze, jakie miała szkoła. Z wyglądu dawało mi to klimat lat osiemdziesiątych. Świetnie, pomyślałem. Przeszedłem przez długi korytarz, wypełniony po lewej stronie salami lekcyjnymi, aż dotarłem do biura ochrony. Chwyciłem za gałkę do drzwi i pospiesznie wszedłem do środka, gdyż nie chciałem być nieprzygotowany do mojej zmiany. Sprawdziłem szafę, a w niej był mundur, latarka i zegarek na rękę. Szybko chwyciłem je wszystkie i założyłem mundur oraz zegarek. Następnie wpatrywałem się w biurko. Na nim leżał dokument, który wymieniał moje obowiązki jako nocnego strażnika. Takie o zwyczajne rzeczy. Szybko go przeczytałem i nie zauważyłem nic ciekawego. Na odwrocie dokumentu zobaczyłem notatkę. Była ona poplamiona przez kawę, ale litery były widoczne. Brzmiała ona: Zasady pracy nocnego stróża w szkole. Zasady? To jakieś bzdury, pomyślałem sobie. Jednak z ciekawości zacząłem czytać. Przeraziło mnie to, co było napisane na tej kartce. To jest zbiór zasad dla nocnego stróża w szkole. W każdym wypadku nie wolno ci złamać żadnej zasady, bo inaczej twoje życie będzie w strasznym niebezpieczeństwie. W miarę upływu godzin będziesz spotykał się z różnego rodzaju anomaliami. Twoja zmiana zaczyna się o dwudziestej drugiej, a kończy o szóstej rano. Pamiętaj, aby przybyć wcześniej niż o dwudziestej drugiej. Im więcej czasu masz na przygotowanie się, tym lepiej. Zaopatrzyliśmy cię również w pistolet na wypadek zagrożenia. Znajduje się on w szufladzie. Pamiętaj, aby go zabrać ze sobą.
jeden. Zawsze upewnij się, że jesteś cicho, gdy jesteś poza biurem ochrony. Stworzenia w środku są uśpione tak długo, jak długo nie zrobisz żadnego hałasu ponad odgłos swoich kroków. Są jednak godziny, kiedy się uaktywniają, więc zwróć uwagę także na kolejne zasady. dwa. Zawsze upewniaj się, że zamykasz za sobą drzwi, kiedy wchodzisz i wychodzisz z biura ochrony. Aha, i jeszcze jedna rzecz. Po drugiej w nocy drzwi do biura ochrony będą zablokowane. Nie wchodź do środka, gdyż okaże się to ślepą uliczką. trzy. Stale sprawdzaj dostarczony przez nas zegarek, aby zobaczyć prawidłową godzinę. Każdy inny zegarek będzie działał nieprawidłowo podczas pobytu w środku. cztery. W godzinach dwudziesta druga i dwudziesta trzecia zacznij patrolować placówkę. Podczas tego zadania nic się nie stanie, jeśli będziesz przestrzegał pierwszej zasady, ale musisz wejść do biura przed jedenastą. Wspomniane wcześniej stwory zaczną być aktywne, a nie chcesz być z nimi na zewnątrz. Jeśli nie uda ci się dotrzeć do biura ochrony, ukryj się w jednej z łazienek i módl się, żeby cię nie znaleźli. pięć. Między dwudziestą trzecią a dwudziestą czwartą musisz pozostać w swoim biurze, ale musisz zwrócić uwagę na kamery monitoringu. Zobaczysz, jak stwory chodzą po szkole, szukając zdobyczy. Jeśli zobaczysz, że zbliżają się do biura ochrony, wyłącz prąd ze skrzynki rozdzielczej i zabarykaduj drzwi. Jeśli nie widzisz, że się zbliżają, po prostu kontynuuj swoją pracę. Jeśli już wyłączyłeś prąd ze skrzynki, nie włączaj go do końca swojej zmiany, bo zaczną na ciebie polować. sześć. Między północą a drugą rano musisz jeszcze raz zrobić obchód wokół szkoły. Zwróć uwagę na krew na podłodze. Jeśli zobaczysz krew, biegnij z powrotem do biura ochrony i zabarykaduj drzwi. Coś będzie się czepiać drzwi, ale szybko odejdzie, jeśli nie będziesz robił hałasu. Po jego odejściu kontynuuj patrolowanie. siedem. Na przestrzeni drugiej i czwartej rano musisz sprawdzić piwnicę. Gdy tam dotrzesz, drzwi zamkną się za tobą aż do czwartej. Jeśli usłyszysz niskie warczenie dochodzące z wielu stron, schowaj się gdzie tylko zdołasz. Jeśli nie możesz się schować, bądź przygotowany, by biec do pokoju paniki. Ścieżka prowadząca do niego jest zaznaczona na kartce samoprzylepnej.
osiem. Po wejściu do piwnicy dozorca zacznie cię śledzić aż do końca twojej zmiany. Z przerwami będziesz widział go przelotnie. Nie pozwól mu się złapać. Jeśli podejdzie zbyt blisko, klepnij go w ramię i powiedz: nie teraz, przyjacielu, nie teraz. Zniknie na około pół godziny, dając ci czas na nabranie dystansu. Uwaga, możesz to zrobić tylko raz. dziewięć. Po czwartej nad ranem znajdujące się w środku stwory zaczną na ciebie polować. Zrób wszystko, co w twojej mocy, aby je ominąć do szóstej rano. Jeśli uda ci się to zrobić, powrócą do stanu uśpienia i będziesz mógł bezpiecznie opuścić budynek. Twoja zmiana się skończyła. dziesięć. Ten przypadek nikomu się nie przydarzył, dlatego zostawiłem go jako ostatniego na tej liście. Kiedy jesteś w środku, możesz zacząć słyszeć burzę na zewnątrz. Jeśli tak się stanie, wyjrzyj przez okna, aby zobaczyć, czy pada krew. Jeśli nie, kontynuuj normalne przestrzeganie zasad. Jeśli jednak tak się stanie podczas twojej zmiany, możesz spotkać bladą kobietę z długimi, ciemnymi włosami o imieniu Max. Max będzie wydawać się normalna na początku, ale wkrótce potem powoli przekształci się w coś strasznego i zacznie polować na ciebie aż do końca twojej zmiany. Jeśli tak się stanie, wejdź do systemu wentylacyjnego i ukryj się tam, zachowując ciszę do końca swojej zmiany. Jeśli Max wpełznie również do otworów wentylacyjnych, unikaj jej tak dobrze, jak tylko potrafisz. Twoje życie jest zagrożone. Nie przejmuj się dozorcą ani innymi istotami. Oni też się jej boją. Gdy twój zegarek pokaże szóstą rano, ona się wycofa. Możesz zakończyć swoją zmianę i wyjść ze szkoły. Powodzenia. Mam nadzieję, że jutro zobaczymy cię żywego. Czułem, jak krew zastygła mi w żyłach. Co ja właśnie przeczytałem? Czy to tylko żart, żeby przestraszyć nowego strażnika? Zacząłem jednak panikować. Co jeśli te wszystkie zasady były prawdziwe? Czy w ogóle mógłbym przeżyć taką zmianę? Po chwilowym uspokojeniu się pomyślałem, że może powinienem potraktować tę notkę poważnie. Tak na wszelki wypadek, gdyby coś rzeczywiście było tutaj ze mną. Gdy skończyłem się przygotowywać, zegarek wskazał już godzinę dwudziestą drugą piętnaście. Cholera, powinienem się zbierać.
Zacząłem chodzić po długich i słabo oświetlonych korytarzach, sprawdzając sale lekcyjne, łazienki i wszystko, co mogłem. Czułem, że powietrze wokół mnie staje się cięższe z każdym krokiem, jakby coś mnie obserwowało. Coś zdecydowanie mnie obserwowało, uważnie zwracając uwagę na każdy mój ruch spragnione ludzkiej krwi. Sprawdziłem zegarek i przez chwilę zamarłem. Godzina dwudziesta druga pięćdziesiąt pięć. Chyba nie mam czasu, żeby wrócić do biura ochrony bez sprintu i robienia hałasu. Przypomniałem sobie o czwartej zasadzie. W godzinach dwudziesta druga dwudziesta trzecia zacznij patrolować szkołę. Podczas obchodu nic się nie stanie, jeśli będziesz przestrzegał pierwszej zasady, ale musisz dostać się do biura przed jedenastą. Stworzenia wspomniane przy pierwszej zasadzie będą aktywne, a nie chcesz być z nimi na zewnątrz. Jeśli nie uda ci się dotrzeć do biura ochrony, schowaj się w jednej z łazienek i módl się, żeby cię nie znaleźli. Właśnie złamałem zasadę, ale mogę jeszcze zastosować się do ostatniej części. Poszedłem do jednej z łazienek i schowałem się w kabinie, zamykając za sobą drzwi. Niedługo potem usłyszałem boleśnie głośne krzyki, odbijające się echem po korytarzach. Tak głośne, że czułem, jak dźwięk roztrzaskuje mi bębenki w uszach. Byłem przerażony, a zimny pot zaczął ściekać mi po karku. Musiałem się uspokoić, żeby nie hiperwentylować i nie zwrócić na siebie niepożądanej uwagi. Otworzyłem telefon i zobaczyłem, że nie mam zasięgu. Co do kurwy, pomyślałem. W środku powinien być sygnał, tak jak to było przed rozpoczęciem mojej zmiany. Teraz nagle go nie ma. A ja byłem tam, uwięziony z tymi rzeczami zupełnie sam. Nie miałem wiele czasu na kontemplowanie sytuacji, bo usłyszałem, jak coś wchodzi do łazienki. Zaczęło się czołgać, węsząc za zdobyczą. Znalazło się przed moją kabiną i zaczęło drapać drzwi. O kurwa. Byłem blisko zemdlenia, gdyż przeraziłem się, myśląc o tym, co mogło być po drugiej stronie drzwi. Wiedziałem, że to coś wyczuło i nie odejdzie, dopóki mnie nie dorwie. Zaczęło warczeć na drzwi i wtedy właśnie zemdlałem. Potem obudziłem się i o dziwo wydawało się, że wszystko zniknęło. Sprawdziłem zegarek i wskazywał on godzinę dwudziestą trzecią trzydzieści. Musiałem biec do biura ochrony.
Powoli wyszedłem z kabiny, a następnie z łazienki. Następna rzecz, którą zrobiłem, była bardzo głupia. Pobiegłem do biura ochrony tak szybko, jak tylko mogłem i zwróciłem na siebie dużą uwagę. Wkrótce coś mnie goniło i zaczęło biec z pełną prędkością. Czułem oddech tego czegoś na karku i czułem jego odrażający zapach. Nie chciałem odwracać głowy, żeby zobaczyć, jak to wygląda. To już nie miało znaczenia. Szybko dotarłem do biura ochrony, szturmem wdzierając się do drzwi i zamykając je za sobą. Usłyszałem głośne warknięcie, huk i drapanie w drzwi. Następnie zabarykadowałem się i wyłączyłem prąd, tak jak mówiły zasady. Może miałem jeszcze czas, żeby wprowadzić zasady w życie i uciec żywym z tej piekielnej nory. Niedługo później dźwięki ustały. Szybko zerknąłem na kamerę monitoringu i zobaczyłem istoty oddalające się od biura. Wyglądały przerażająco. Wszystkie były czarne i miały coś w rodzaju futra na wierzchu skóry. Ich oczy z kolei... O mój Boże! Ich oczy były białe i półprzezroczyste, a w ich wnętrzu można było dostrzec żyły. Ich pazury były niezwykle ostre, gdyż przechodząc zostawiały ślady na podłodze. Wszystkie miały na twarzy coś w rodzaju pieprzonego grymasu, pokazując swoje zęby o poszarpanych krawędziach, głodne mięsa. Wciąż obserwowałem ich na kamerach, wiedząc, jak przemieszczają się po korytarzach i klasach, szukając zdobyczy. Szukając mnie. Nie miałem dużo czasu na dojście do siebie, bo niedługo potem zegarek pokazywał dwunastą. Musiałem się ruszyć. Chwyciłem latarkę i wszedłem w ciemną otchłań, przerażony tym, czego właściwie jestem świadkiem. Wiedziałem, że moje życie jest w strasznym niebezpieczeństwie, a jedynym sposobem na przeżycie jest przestrzeganie zasad zapisanych na kartce. Chaotyczne myśli krążyły mi po głowie. Widziałem, jak całe moje życie przelatuje mi przed oczami. Byłem przerażony, bo w głębi duszy czułem, że nie wyjdę z tej sytuacji żywy. Kontynuowałem podróż przez niekończące się i ciemne korytarze, sprawdzając wszystkie sale lekcyjne i łazienki, a także gabinet dyrektora i stołówkę. Zaskoczył mnie fakt, że podczas patrolu nie widziałem nic spierdolonego. Jakby rozpłynęli się w powietrzu po incydencie z wcześniej. Nadal jednak milczałem, bo czułem, że coś jest nie tak. Nie byłem tam sam. Coś po cichu obserwowało każdy mój ruch. Czekało, aż znajdzie moment, w którym będę słaby i rozszarpie moje ciało. Zgodnie z zasadami zwracałem uwagę na podłogę, aby sprawdzić, czy nie ma na niej krwi.
Nic. Szczęściarz ze mnie, pomyślałem. Jeden mniej demoniczny podmiot do zmartwienia. Sprawdziłem zegarek i wskazywał on godzinę pierwszą trzydzieści. Za pół godziny musiałem iść sprawdzić piwnicę, tak jak było napisane w zestawie zasad. Powoli pokonałem drogę do niej, docierając do stołówki. Była pusta, a myśl o tym, że będę miał kilka chwil spokoju, pocieszyła mój umysł. Czułem, że mój oddech staje się lżejszy, a wtedy w głębi mnie pojawiło się nagłe poczucie nadziei. Muszę wydostać się stąd żywy. Nie miałem jednak zbyt wiele czasu do myślenia, gdyż zegarek na moim nadgarstku wskazywał drugą w nocy. Musiałem zejść do piwnicy. Zbliżyłem się powoli do drzwi i chwyciłem za klamkę, by je otworzyć. Była zardzewiała, jakby od lat nikt tam nie wchodził. Otwierając drzwi, świeciłem latarką w ciemność i schodziłem powoli w kierunku miejsca, które na mnie czekało. Chwyciłem kartkę samoprzylepną z zestawu reguł i upewniłem się, że sprawdziłem drogę do pokoju paniki. Lepiej być bezpiecznym niż żałować, pomyślałem. Przemierzając ciemną otchłań, szybko zauważyłem, że ktoś za mną idzie. Po dokładniejszym przyjrzeniu się, moje serce zaczęło szybko bić, a w powietrzu poczułem grozę. Moje nogi zamarły, gdyż mogłem wyróżnić jego wygląd. Dozorca. Prawie zapomniałem o tej zasadzie. Gdy wejdziesz do piwnicy, dozorca zacznie cię śledzić do końca twojej zmiany. Z przerwami będziesz widział jego przelotne spojrzenia. Nie pozwól, aby cię złapał. Jeśli podejdzie zbyt blisko, klepnij go w ramię i powiedz: nie teraz, przyjacielu, nie teraz. Zniknie na mniej więcej pół godziny, dając ci czas na nadrobienie dystansu. Wyrwałem się z transu, w którym byłem, i pobiegłem. Nie wiedziałem, dokąd zmierzam i szczerze mówiąc nie miało to w tym momencie znaczenia. Dozorca nadal podążał za mną w szybkim tempie. Właśnie wtedy, gdy myślałem, że gorzej już być nie może, zacząłem słyszeć niskie warczenie. Dochodziło ono z każdego kierunku, a z każdą upływającą sekundą stawało się coraz głośniejsze. Czułem, jak powietrze wokół mnie staje się zimne i wypełnione obrzydliwym zapachem gnijących zwłok. Zdążyłem dobiec do pokoju paniki, biegnąc tak szybko, jak tylko mogłem. Ponieważ nie zwracałem wystarczającej uwagi na otoczenie, potknąłem się o coś i moja latarka wypadła mi z prawej ręki. Mój pierwotny instynkt przetrwania zadziałał i kontynuowałem bieg, ponieważ zostawiłem latarkę tam, na ziemi.
Nawet nie zdawałem sobie sprawy, że jestem blisko pokoju paniki, dopóki nie uderzyłem głową w drzwi. Wtedy w zupełnej ciemności gorączkowo próbowałem znaleźć klamkę, aby dostać się do środka i słyszałem, jak coś dużego czołga się w moją stronę. Gdy było coraz bliżej, w końcu dostałem się do środka pokoju paniki i zamknąłem za sobą drzwi. Niedługo potem coś tłukło się o nie swoim ciałem, próbując dostać się do środka. Słyszałem straszne dźwięki dochodzące z zewnątrz, nawet nie wiem, jak je opisać inaczej niż jako demoniczne. Trwało to jeszcze przez chwilę, a potem, całkiem nagle, ustało. Westchnąłem z ulgą. Wyciągnąłem telefon i włączyłem latarkę. Gdy rozejrzałem się po pomieszczeniu, zamarłem. Zapomniałem o dozorcy. Poczułem zimny oddech na karku i starałem się przypomnieć sobie zasadę. Ha, to jest to, pomyślałem. Pamiętam. Pochyliłem się i dotknąłem go po ramieniu, mówiąc jednocześnie: nie teraz, przyjacielu, nie teraz. Wydał z siebie głośny krzyk i zniknął. Nie miałem czasu na odpoczynek, gdyż ponownie sprawdziłem zegarek, który pokazywał trzecią pięćdziesiąt. Nie więcej niż dziesięć minut, a wszystkie demoniczne stworzenia czające się w szkole zaczną na mnie polować. Wciąż miałem broń w szufladzie, w pokoju ochrony i to dawało mi małe poczucie bezpieczeństwa. Jeśli udałoby mi się utrzymać przy życiu przez ostatnie dwie godziny, wydostanę się z tego piekła. Mogę siedzieć wewnątrz pokoju paniki do końca mojej zmiany, pomyślałem. Nagle usłyszałem słaby dźwięk deszczu dochodzący z zewnątrz. To... to nie może być to. Nie, to niemożliwe. Po prostu wyobrażam sobie różne rzeczy. Mój umysł agresywnie próbował stłumić strach, ale w głębi duszy wiedziałem, że muszę iść na górę i wyjrzeć za okno. Wydostałem się ze schronienia, które miałem wewnątrz pokoju paniki i skierowałem się na górę. Gdy wyszedłem z piwnicy, mogłem zobaczyć przerażające stworzenia biegające wokół, jakby próbowały znaleźć przed czymś kryjówkę. Gdy wyjrzałem za jedno z okien, poczułem mrożące kręgosłup uczucie, zastygając w miejscu ze strachu. Padał deszcz krwi. A ja wiedziałem, co to oznacza. Tak jest napisane w zasadach.
Będąc w środku możesz zacząć słyszeć burzę na zewnątrz. Jeśli tak się stanie, wyjrzyj przez okno, aby zobaczyć, czy pada krew. Jeśli tak, to podczas twojej zmiany możesz spotkać bladą kobietę z długimi, ciemnymi włosami o imieniu Max. Max będzie wydawać się normalna na początku, ale wkrótce potem powoli przekształci się w coś strasznego i rozpocznie polowanie na ciebie do końca twojej zmiany. Kurwa mać, już po mnie. Starałem się zdążyć z powrotem do pokoju paniki w piwnicy, myśląc, że Max tam mnie nie znajdzie. Gdy powoli wracałem do wejścia na niższy poziom, tuż przede mną pojawiła się blada kobieta z długimi, ciemnymi włosami. Musiałem dostać się do środka otworów wentylacyjnych, zanim ona przemieni się w jakąkolwiek krwawą rzecz. Gdy biegłem do jednej z klas, by wejść do systemu wentylacyjnego, usłyszałem trzaskanie kości i głośne, wysokie krzyki dochodzące z tyłu. Nie odważyłem się spojrzeć na to coś. Szybko dostałem się do środka wentylacji i zacząłem się czołgać, szukając miejsca, w którym mógłbym się ukryć. Słyszałem, jak Max czołga się za mną, podążając za mną, gdyż doskonale wiedziała, dokąd zmierzam. Desperacko szukając kryjówki, wszedłem do środka rury znajdującej się z boku głównej przestrzeni i ukryłem się tam. Wtedy usłyszałem, że Max się zbliża. Jej pazury skrobią wnętrze przestrzeni do czołgania się. Przeszła tuż obok mnie i mogłem się przyjrzeć, jak wygląda. Jej kończyny są długie. Wystają z nich kości i ma duże, ostre pazury. Jej głowa jest zdeformowana, a zęby wydłużone i spiczaste, niczym brzytwy wychodzące z jej ust. Max pędziła przez system wentylacyjny, szukając mnie, a ja wiedziałem, że to tylko kwestia czasu, zanim mnie znajdzie. Jestem uwięziony wewnątrz wąskiej przestrzeni, nie mając gdzie się podziać. Kiedy to piszę, słyszę jej krzyki i dźwięk jej pazurów skrobiących metaliczne wnętrze otworów wentylacyjnych. I jest coraz bliżej. Czuję to. Dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeżeli on się spodobał, zostaw łapkę oraz subskrypcję, jeśli na to zasługuje. Jeżeli chcesz zaproponować mi pastę, którą powinienem przeczytać, możesz to zrobić na dwa sposoby. Wysłać swoją propozycję lub gotową pastę na moim serwerze Discord, wystarczy, że po wejściu na niego weźmiesz sobie rangę creepypasty, lub możesz wysłać mi ją na maila podanego w opisie i w informacjach o kanale. Dziękuję, że poświęciłeś mi swój czas i do zobaczenia w kolejnych materiałach.